Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich widzów i zapraszam na prezentację auta naprawdę ładnego i pożądanego. Oto Skoda Superb generacji numer trzy. Chociaż czepiając się szczegółów, można by było rzec, że może nawet i osiem, gdyż Skoda Superb, nie wiem czy wiecie, była produkowana już bardzo dawno temu, w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści cztery do tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć w co najmniej pięciu generacjach. No ale jeśli chodzi o nowoczesne czasy, to jest faktycznie trójka, produkowana w latach dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące dwudziestego czwartego. Po drodze nastąpił lifting w dwa tysiące dziewiętnastym, a prezentowany egzemplarz opuścił fabrykę w dwa tysiące siedemnastym. I o ile czwórka jest już dostępna, no to jak sami wiecie, trzeba wyłożyć na nią kilkukrotnie więcej pieniędzy niż na taką używkę. Na tym etapie warto wyjaśnić jeszcze kwestię nazwy, którą oczywiście czytamy jako Skoda Superb, a nie Super B, gdyż Super B kojarzy mi się pewnego rodzaju anegdota jeszcze z czasów, gdy nagrywałem w niemieckich autohausach. Właściciel jednego z nich często przytaczał przykłady, gdy przyjeżdżali Polacy i chcieli kupić Skodę Super B, a nie Superb, i śmieszyło go to niemiłosiernie. Dla odwetu jednak w dzisiejszym odcinku pośmiejemy się również z Niemców, ale to za chwilę. Jeśli chodzi o gamę silników, w Superbie trzeciej generacji wybór był naprawdę spory. Wśród benzyniaków od jeden przecinek cztery do dwóch litrów, od stu dwudziestu pięciu koni do aż dwieście osiemdziesięciu, a w kwestii diesli od jeden przecinek sześć do dwa zero w zakresie od stu dwudziestu koni do równiutkich dwustu. Benzynową dwieście osiemdziesiątkę w wersji Jożin z Bażin, tudzież Laurin and Klement miałem już okazję Wam pokazywać. Tutaj dla kontrastu mamy dwulitrowego klekota o mocy sto dziewięćdziesięciu dwóch kucy, gdzie maksymalny moment obrotowy wynosi czterysta newtonometrów. O, mamy przelotne opady deszczu, także ten fragment dogram z wnętrza biura. Prędkość maksymalna to okolice dwustu trzydziestu kilometrów na godzinę, natomiast przyspieszenie do pierwszej setki zajmuje siedem i pół sekundy w wersji cztery na cztery lub osiem sekund w ośce. Jeśli chodzi o podwozie Superba trzeciej generacji, bazuje ono na platformie M Q B, z której korzystał również Passat B osiem oraz Volkswagen Arteon. Tutaj jednak mamy coś dla osób, które cenią maksymalną ilość miejsca. Spójrzcie chociażby na przestrzeń na nogi dla pasażerów, którzy zasiądą z tyłu. No tu jest prawdopodobnie więcej miejsca niż w Mercedesie klasy S. I prawdę mówiąc, niezależnie czy będzie to Superb, S K czy jakiekolwiek inne auto, które zamierzacie kupić, warto sprawdzić jego przeszłość, zwłaszcza że na Car Vertical jest aktualnie trzydzieści procent zniżki z kodem rabatowym jarpen. A jeśli jeszcze tego nie wiecie, jest to serwis, który prześwietla historię samochodów i motocykli, dzięki czemu możecie kupować znacznie bezpieczniej. Oprócz ewentualnych zdjęć i informacji o uszkodzeniach, raporty mogą ponadto zawierać archiwalne zapisy stanu licznika.
Pamiętajcie również, że link do tego serwisu jak zawsze jest w opisie pod filmem i jeśli zainteresowanie tańszymi raportami będzie odpowiednie, promocja zostanie na dłużej. Wracając do głównego bohatera i jego wnętrza, nadal siedząc z tyłu, spójrzcie na to połączenie. Skóra, tudzież pseudoskóra i alkantara. Wygląda to naprawdę wyjątkowo. Co do ilości miejsca, to tak jak mówiłem, tu jest po prostu iście po królewsku, a do tego mamy podgrzewane dwa skrajne miejsca. Troszeczkę niżej, pod tą klapką mamy pełnowymiarowe gniazdko dwieście trzydzieści woltów, gniazdo zapalniczki dwanaście woltów oraz port U S B. Przechodząc już do przodu, możecie powoli zgadywać, jaki przebieg może mieć taki siedmioletni Superb. Rozpoczynając oględziny od fotela kierowcy i od boczka siedziska, które wygląda naprawdę nieskazitelnie. Boczek oparcia wygląda również bardzo dobrze, wszystkie nitki są na swoim miejscu. Tutaj mamy jakieś takie delikatne przytarcie, troszeczkę większe, ale również nieznaczne znalazłem na kierownicy. Być może jest to kwestia noszonych pierścionków, obrączek i z tego też względu gałeczka automatycznej szybkiej skrzyni D S G ucierpiała najbardziej. Dla porównania podłokietnik pomiędzy fotelami, czy też sam fotel pasażera wyglądają już bardzo dobrze i co ważne, tutaj również mamy elektryczną regulację, ale kierowca ma do tego pamięć ustawień. Z innych ciekawych opcji wyposażenia mamy między innymi nagłośnienie marki Canton, ale drzwi same w sobie jakoś porywająco nie wyglądają. Jest tutaj oczywiście wykończenie w skórze, tudzież pseudoskórze, ale nic poza tym. Alkantary nie ma, tutaj żadnego miękkiego materiału również nie ma, ale są parasole, niczym w Rolls-Royce. Oryginalne z logo Skody. Do tego są grzane tyłki, klima, klimatyzowany schowek, który złączy w sobie żadnych nie posiada, ale ma drugie dno, a złącza, jakże przydatne w naszych czasach, znajdują się tutaj. Aktualny przebieg, jak na tę chwilę, to dwieście trzydzieści sześć tysięcy kilometrów. Jeśli ktoś lubi asystentów, to tutaj na pokładzie mamy dwóch. Chcecie zobaczyć kolejną ciekawą rzecz, bo duża ilość miejsca w kabinie to jedno, ale duża ilość miejsca przestrzeni bagażowej to jest również kwestia, którą doceni wielu kierowców. No patrzcie na to. Dosłownie jak w jakimś wanie. Do tego złącze dwanaście woltów, roleta, pod podłogą więcej przestrzeni na bagaże, zestaw naprawczy i klapa zamykana z przycisku. Dobra, rozpoczynamy przejażdżkę. Jak słyszycie, na pokładzie system start-stop. Wystarczy puścić hamulec, stojąc gdzieś załóżmy na skrzyżowaniu, silnik automatycznie jest uruchamiany. Wiem, że wiele osób nie lubi tego typu systemów i nie wierzą w bajki o mniejszym zużyciu paliwa. Mówicie, że takie rzeczy zużywają rozrusznik i tak dalej i że wcale summa summarum się nie zaoszczędzi. Ale na pewno zadowoleni będą rowerzyści, z którymi dzielimy drogę i stojąc w mieście na skrzyżowaniu, rowerzysta będzie mógł pooddychać świeżym powietrzem, a nie spalinami z siedmioletniego diesla.
Także kwestię ekologii myślę, że mamy już za sobą. Kwestia ergonomii. Za kierownicą tego samochodu da się zająć dobrą pozycję, nawet będąc wysoką osobą, gdyż kierownica jest regulowana nie tylko góra-dół, ale również przód-tył w odpowiednim zakresie. Nie każde auto oferuje tego typu rzeczy. Może być tam gdzieś w katalogu, przeczytacie, jest faktycznie regulacja przód-tył, myślicie ok, ale nie do końca da się przysunąć tę kierownicę. Są takie auta, jeżeli śledzicie na bieżąco moje filmy, to wiecie które. Co do tej kierownicy jeszcze, mam jednak zastrzeżenie. Kręci się nią absurdalnie lekko. Mógłbym używać w zasadzie jednego małego paluszka i da się sterować tym autem bez problemu. Chciałbym mieć troszkę lepszy feedback, żeby nie było tak leciutko. I z drugiej strony chciałbym, aby ten układ kierowniczy był troszeczkę ostrzejszy, a ja, żeby dosłownie przejechać o kilkanaście, kilkadziesiąt centymetrów przy takiej wolnej jeździe muszę kręcić praktycznie, patrzcie jak mocno. Także no troszeczkę szkoda. Pamiętam, że Octavia R S, którą kiedyś tam testowałem, miała naprawdę ostry ten układ. Od skrajnego położenia do skrajnego były dwa obroty. Tutaj niestety tego nie ma. No ale to jest raczej inny charakter samochodu. Być może niektórym osobom się coś takiego spodoba. Kończymy przejażdżkę po drodze betonowej, z płyt betonowych, dosyć nierównej. Jeśli chodzi o pracę zawieszenia, jest ok. Nie ma tutaj narzekać, na co narzekać, żeby jakoś bujało, aczkolwiek przy wyższej prędkości za chwilę zobaczymy, jak to auto się sprawuje na jakichś większych hopkach. Dobra, koniec terenu zabudowanego, gaz w podłogę, lekkie zerwanie przyczepności, uff, pompuje ładnie i dziewięćdziesiąt. Tak, yy... Często testując samochody grupy Waga, narzekałem na te turbolagi, na te powolne reakcje. Sprawdźmy jeszcze raz. Ruszamy. Nic, nic, nic i nagle okej, dobra. Tak więc ten samochód również to ma. Być może jest to takie zabezpieczenie przed osobami, które mogłyby się pomylić i zamiast na hamulec nacisną załóżmy na gaz. I żeby ta momentalna reakcja tego mocnego dieselka, no bo czterysta newtków to nie ma co się oszuki-, oszukiwać, jest troszkę, żeby taka reakcja ich nie zaskoczyła. Do tego kwestia elastyczności. Załóżmy, że kończymy teren zabudowany, gaz w podłogę i od pięćdziesięciu paru na godzinę dziewięćdziesiąt. No widać, że ten silnik pompuje tak po chwili. Ma lekką turbodziurę, ma lekkie zawahanie, ale jeśli chodzi o ogólną dynamikę, no to jest porządny.
Wciska w fotel. Jeśli chodzi o średnie spalanie, to według danych komputera pokładowego mamy tutaj osiem i pół litra na setkę. Jeżeli macie tego typu samochód, podzielcie się swoimi wynikami w komentarzach. Jeśli chodzi o trzecią generację Skody Superb, to wiele renomowanych publikacji przyznawało wysokie oceny temu modelowi. Można było znaleźć takie wartości jak cztery na pięć, pięć na pięć, osiem punktów na dziesięć, dziewięć punktów na dziesięć. Jednak niemiecki Autobild przyznał Skodzie Superb, wiecie jaką notę? pięćset osiemdziesiąt osiem punktów. Precyzyjnie pięćset osiemdziesiąt osiem, nie pięćset osiemdziesiąt dziewięć ani pięćset osiemdziesiąt siedem. Także no taka niemiecka precyzja, a może bardziej czepianie się szczegółów w pełnej krasie. I na sam koniec kwestia ceny. Gdy tego typu Superb był nowy, czyli kombi z tym silnikiem, kosztował mniej więcej czterdzieści sześć tysięcy euro. Doliczając po siedmiu latach inflację, robi nam się z tego pięćdziesiąt siedem koła, a przeliczając na naszą walutę otrzymujemy ćwierć miliona złotych. Prezentowany egzemplarz jest w tym momencie wyceniony na, uwaga, sześćdziesiąt pięć tysięcy sześćset, a więc praktycznie jedną czwartą wartości początkowej. Jest to kwota, za którą można kupić nową Skodę Fabię, ale myślę, że większość z Was zdecydowałaby się jednak na Superba. Jeśli jest inaczej, dajcie znać w komentarzach. Ale heca, spakowałem już cały sprzęt i zdałem sobie sprawę, że przecież nie nagrałem testu schowka, więc proszę bardzo, to punkt kulminacyjny na samym końcu. Z tego co widzę, schowek jest klimatyzowany, otwierany na przycisk, a więc wygodnie, nie trzeba ciągnąć żadnej klamry. Jednak tempo otwierania jest troszeczkę powolne i brakuje długopisa. Całe szczęście, parasolki w drzwiach są na miejscu.